Cześć. Drugi dzień treningowy. Jestem już w trakcie spaceru mojego. No jakże dzisiaj przyjemniej, jakże ciekawsze okoliczności przyrody. Jest ok. Nagrywam ten film, ponieważ chciałem się do czegoś przyznać. No dokładnie. Chciałem się przyznać do tego, że jestem cholernym tchórzem. Tak, tak, bo jeszcze dwa lata temu miałem dokładnie tę samą ideę, ten sam pomysł, aby przejść z Polski do, do Lizbony. Z tym, że byłem na tyle tchórzliwy, że zacząłem ten pomysł konsultować z innymi ludźmi. No, żeby tutaj, prawda, uspokoić się, czy to na pewno, na pewno dobry pomysł, czy, czy, czy ma szansę powodzenia i tak dalej i tak dalej. No niestety, część z tych osób zaczęła mi odradzać, część z tych osób mówiła, a daj spokój, no wiesz, różne tematy poruszali, różne argumenty przytaczali, byleby tego nie zrobić. No i cóż, no i rzeczywiście wycofałem się z pomysłu, stwierdziłem, że rzeczywiście może to niedobry moment, może, może rzeczywiście trzeba ten pomysł jeszcze raz przemyśleć i tak dalej i tak dalej. No i cóż, minęły dwa lata, ja nie ruszyłem się z miejsca praktycznie wcale, a pomysł w głowie cały czas gdzieś tam tkwił, prawda, i nie dawał spokoju. No, na szczęście znalazła się jedna osoba, która w cudzysłowiu kopnęła mnie tam, gdzie trzeba i powiedziała: chłopie, bierz się do roboty, bo widzę, że się męczysz, bo widzę, że to, co robisz, nie do końca cię kręci. No i, i po prostu jestem w tej chwili, gdzie jestem. Drugi dzień treningowy, każdy pokonany kilometr, każdy pokonany metr przybliża mnie do celu, jakim jest wyjście z Poznania do Lizbony.
Two kilometers and twenty minutes fifteen seconds, lap pace, ten minutes fifteen seconds per kilometer.
Chciałbym Ci życzyć, żeby w Twoim otoczeniu, w momencie, gdy masz jakiś pomysł, w momencie, gdy pojawi się w Twojej głowie jakieś marzenie, żeby znalazły się osoby, które pozytywnie Cię zmotywują, które powiedzą: chłopie, dziewczyno, dasz radę, kto jak nie Ty. I cóż, tym optymistycznym akcentem wracam do mojego treningu. Żegnam Ciebie. Do usłyszenia i zobaczenia. Think big. Trzymaj się, cześć.